Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, a to jest Biblia Kryptowalut. Słuchajcie, ja teraz tak chyba zdałem sprawę, że naprawdę kocham nagrywać, jakby przez też długi czas szukałem takiego swojego hobby, co bym mógł, wiecie, robić po pracy i to mi tyle frajdy daje, że wiecie, mogę sobie robić ten research dla was taki codzienny prawie, mogę się jakby dzielić z wami moimi przemyśleniami. Naprawdę to jest coś świetnego i też dziękuję wam, że w ogóle wy tego słuchacie, to naprawdę też jest mega, mega fajne. Słuchajcie, dzisiaj przed nami jest bardzo fajny odcinek, powiemy sobie o ciekawych rzeczach, o tym, jak wziąć udział w airdropie, który no, będzie trwał, trwał i trwał jakby z różnymi airdropami, tak? W projekcie, dzięki któremu będziemy mogli wziąć udział w różnych airdropach oraz o bardzo fajnym IEO, ale to za chwilę wszystko. Chciałem wam też powiedzieć o tym, że na moim filmie poprzednim tutaj, to jest film konkursowy, gdzie jest do wygrania 1500 zł w wybranej przez was kryptowalucie, także jak macie ochotę wziąć udział w takim konkursie, po prostu dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz oraz oczywiście dajcie suba temu kanałowi. Będziecie wtedy też, będziecie tym na bieżąco i tym samym będziecie też mogli wziąć udział w tym konkursie. I również jak chcecie, to dajcie mi tutaj, teraz mam tutaj o tenset odpalony, dajcie mi subskrypcję na moim Twitterze. Tutaj też czasem daję fajne rzeczy, już tutaj mamy prawie 100 followersów, także słuchajcie, nie jest źle. No dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie od początku. Zanim jeszcze przejdę do tego tematu przewodniego odcinka, powiedzmy sobie co niekąd o Bitcoinie, bo osiągnęliśmy tutaj pułap 55,5 tysiąca dolarów. Teraz mamy znowu lekką korektę, ale słuchajcie, tak naprawdę to nie jest już ważne, że teraz mamy tą korektę. Ważne jest to, że jak tutaj sobie zobaczycie, tak, to jest to jakby duża część osób też w komentarzach, u mnie w komentarzach, u innych osób, zresztą ja też trochę się tego bałem, baliśmy się czego? Baliśmy się double topa, czyli tego, jak sobie teraz tutaj rysujemy linię, jak od poprzedniego ATH narysujemy linię taką. Baliśmy się, że tutaj ten szczyt, który był na 52 tysiącach dolarów w miesiąc temu, że to był nasz double top, że od tego miejsca już będziemy tylko, tylko spadać. Tutaj wiecie, był każdy szczęśliwy, potem była chwila zawahania, potem znowu szczęście. To jest taki klasyczny po prostu przypadek double topa, ale okazuje się, że jeszcze to nie jest on, bo tutaj jakby widzimy na wykresie wyszliśmy poza niego. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Jak tutaj też widzimy na... Nie chcę kupić reklam. Jak tutaj też widzimy na wskaźniku MACD, który jest też bardzo fajny.
Pniemy się teraz do góry, chociaż też abstrahując od tego, na RSI powinna być znowu lekka korekta, także zobaczymy, jak to będzie. Też te wskaźniki, no wiecie, to jest taka tam pomoc, ale jakby to w czymś miało pomagać, to już każdy by z nas był bogaty, więc ja też bym się tym za bardzo nie sugerował. No najważniejsze to jest to, że właśnie pokonaliśmy sobie tutaj ten double top, że jest po prostu lepiej, lepiej i że jeszcze tak negatywnie nie jest. Co jeszcze? Dominacja Bitcoina. Ludzie się trochę odsuwają do altcoinów, jak tutaj widzicie. Osiągnęliśmy tutaj 44,8 dominacji i w ciągu jednego dnia, jak tak fajnie nam ten rynek urosnął, tutaj widzicie, wszystko ładnie jest na zielono, to jednak po dominacji widząc, że ludzie się bardziej woleli odsunąć w altcoiny, niż po prostu być załadowanym w bitcoina i to jest, no, to jest równy prawie że 1%, także to jest całkiem sporo jak na wykres jednodniowy. Ta różnica 1% jest to naprawdę całkiem sporo w ciągu jednego dnia. Dodatkowo też jak sobie spojrzymy na Fear and Greed Index, na taki indeks, który nam mówi, jakie są nastroje rynku, no teraz jest Extreme Greed, czyli taka ekstremalna chciwość, że ludzie znowu na nowo uwierzyli w Bitcoina, że to jednak nie jest double top, że to jednak nie jest fake i po prostu na nowo są ludzie bardzo chciwi. No, przypomnijmy sobie, że często ten indeks też mówi o tym, wiecie, jak większość ludzi chce zyskać na giełdzie, to większość traci. To jest bardzo często odwrotność. I też parę dni temu było tak, jak wiecie, już każdy myślał, że to jest double top, że to jest koniec kryptowalut, że to jest po prostu koniec już hossy. To ten wykres był po drugiej stronie tutaj na czerwonym, że każdy już płakał, że ma tego bitcoina, już każdy był popłakany, a jednak urośliśmy w górę. Teraz jest sytuacja na odwrót, że jakby jest extreme greed, więc to może oznaczać, że znowu będzie jakaś korekta, chociaż no ja się nie wypowiadam, ja nie wiem, ja tylko komentuję swoje własne myśli, ale może tak być, że znowu sobie spadniemy troszkę w dół. Co jeszcze, co ciekawe, że 94,3% wszystkich jakby portfelów z adresów z Bitcoinem jest na plusie. Także to jest bardzo ciekawe, że no prawie, że ten, kto po prostu kupił tam Bitcoina i go trzymał, to praktycznie nie umiał na tym stracić. Chyba że grał na dźwigni, ale to już inna bajka. Tutaj Glassnode wydało taką analizę zrobiło, więc to jest też bardzo, bardzo fajna sprawa. Ale my tu pitu pitu, a przejdźmy sobie do konkretów. Posłuchajcie, Tenset tutaj wydało takie oświadczenie na Twitterze, że robią maksymalnego, największego upgrade'a Tensetu i jego ekosystemu w ogóle w historii. I są bardzo dumni z tego, że pokazują nam coś zwane Infinity Airdropem. I o co chodzi? W ogóle Tenset, jak nie wiecie, to są To są ci od Metahero Roberta Gryna, o którym jakby mówiłem, o którym robiłem cały materiał taki mega, mega długi na swoim YouTubie. Tutaj teraz macie kafelek w górze, sobie kliknijcie, jak nie widzieliście. Oni właśnie wydali ten gem, tak? Gem Metahero oraz również wydali gem Kanga Exchange. Tutaj będą potem w przyszłości kolejne gemy. I oni zrobili coś takiego, co jest właśnie zwane Infinity Airdropem. I teraz tak, jak to będzie działać? Jak wiecie, airdropy to jest coś, co to jest jakby reklama danej kryptowaluty, którą dostajemy za darmo, airdropem właśnie, żeby po prostu zachęcić, rozreklamować daną kryptowalutę. I tutaj Tenset stworzyło sobie w swoim ekosystemie takie coś, że jakby będzie on przyjmował zewnętrzne firmy, zewnętrzne kryptowaluty, po tam jakiejś weryfikacji, do tego, że będą mogły też dać jakiegoś airdropa właśnie użytkownikom Tensetu. I my możemy go odebrać tylko za pomocą tego, że sobie zalokujemy jakąś część coinów tenset, także musimy też mieć coiny tenset, żeby to w ogóle zrobić. Jak teraz to zrobimy w pierwszym tygodniu, to dostaniemy plus 5%, czyli na przykład tutaj mamy parę jakby trybów. Jak kupimy sobie brązowy, to musimy mieć tak, 100 tokenów tenset, musimy jakby je zalokować tak na 6 miesięcy, nie będziemy z nich mogli w ogóle korzystać przez 6 miesięcy i to jakby nas będzie uprawniało do 5% jeszcze, bo potem będzie 0, jakiejś tam alokacji właśnie w tych airdropach, tak? Także to jest naprawdę bardzo fajne i co ważniejsze, jakby tych airdropów będzie naprawdę, naprawdę sporo. Nie mylmy tych airdropów z gemami Tensetu, bo to jest coś zupełnie innego. Gemy Tensetu to są jakby ich projekty, które wyszły spod ramienia, spod skrzydła Tensetu, a te airdropy to będą jakby zewnętrzne firmy, kryptowaluty, które właśnie chcą się rozpromować. No i oczywiście niektóre będą dobre, niektóre będą bardzo dobre, a niektóre po prostu będą słabe. Ale ich ma być naprawdę na przestrzeni miesięcy bardzo, bardzo sporo, także ja sobie tutaj kupiłem ten diamentowy pakiet, to tam kosztowało 17 tysięcy złotych, żeby w to wejść, ale też dzięki temu mamy 25% jakby takiego bonusu, więc naprawdę to jest bardzo sporo. No i mówię, jakby jeszcze mamy 6 dni, żeby sobie ten bonus odebrać. I jak tutaj widzimy, brązowy, musimy zaalokować te swoje tokeny na 6 miesięcy i minimum musimy ich mieć 100. Potem 9 miesięcy minimum 500, żeby mieć bonus 10%. Tutaj mamy po kolei 12 miesięcy, 1000 tokenów tenset, 15% bonusu. No i ten Diamond, czyli ten najlepszy, który nas uprawnia do bonusu 25%, jeżeli dokupimy w ciągu tego tygodnia. Także już nie mamy aż tak wiele czasu. I teraz tak, wydaje mi się, że właśnie tenset, który jest znany z tych gemów, które odniosły taki sukces, jak tam Metahero jest teraz, jak sobie spojrzymy, Hero jest 161, naprawdę to są już milionowe sumy w dolarach, kapitalizacja prawie pół miliarda dolarów, czyli no 2 miliardy złotych. Skoro oni są odpowiedzialni za takie tutaj mega duże, fajne rzeczy, to myślę, że po prostu nas nie zawiodą i że na tym naprawdę będziemy sobie mogli ładnie i spokojnie zarobić. Także ja naprawdę trzymam kciuki. Sam wam tutaj pokażę. To jest moje konto na Tensecie. Tutaj sobie Your Locks. Zalokowałem 2000 ponad tych tensetów, żeby nie było, że tam was naganiam. Nie, ja jakby sam w ten projekt wierzę. I co jeszcze jest warte wspomnienia, to to, że jakby 2% to jest opłaty transakcyjne, także jak na przykład chcecie sobie kupić pakiet brązowy za 100 tensetów, to musicie sobie wysłać na giełdę 102 tensety, bo te 2% zawsze będzie tej opłaty transakcyjnej. Tak samo jak tutaj, jak ja mam pakiet Diamond, to musiałem tych tokenów wysłać 2040, bo te 40 tensetów po prostu mi zjadło. No i tak, jakby tutaj widzimy, że pierwszym airdropem tensetu będzie sam tenset, drugim będzie Dex Sport i to jest ciekawe, bo to jest Diamond Sponsor, czyli jakby te diamentowe to są takie jakby najbardziej według nich, które myślą oni, że wypalą najlepiej i po prostu będzie z nich największy zwrot i najwięcej na nich zarobimy. I trzecim z nich będzie Leos, o którym sobie jeszcze za chwilkę powiemy. Jak tutaj też widzimy na Twitterze Tensetu, to już tutaj właśnie zaprezentowali oni ich diamentowy jakby airdrop, ten Dexport. Ja sam jestem ciekawy, jak on wypali. Myślę, że jak skoro jest diamentowy, to będzie z nim tutaj bardzo, bardzo dobrze. Mają prawie 5000, no 4,5 tysiąca followersów na Twitterze. I teraz tak, co on w ogóle robi, tak wam powiem z ciekawości. Sobie tutaj do nich wszedłem na stronkę na po prostu z ciekawości. Play and Earn, the first decentralized crypto betting platform. Aha, czyli po prostu jak takie możemy sobie tam obstawiać zakłady jakby w formie krypto. Nie wiem, czemu piszą, że są pierwsi, bo już takich platform było mnóstwo, ale no tak czy siak, tym nawet to u nich ładnie, ładnie wygląda. No, więc taki po prostu airdropów będzie naprawdę bardzo sporo. Te, które są diamentowe, to są, oni po prostu myślą, że będzie większy wzrost inwestycji. Ja myślę, że po prostu na tym nie da się stracić, tym bardziej, że jakby przecież tych tensetów jakby nie tracimy, tylko je dajemy na loka na jakiś tam czas, także po prostu mamy darmowe pieniądze. A jak giełda będzie wzrastała, to być może, że tenseta odbierzemy, jak tutaj kupowaliśmy go za na przykład 2 dolary, to odbierzemy go za 6 dolarów. I tylko na tym zarobimy, plus jeszcze na tych airdropach, także naprawdę bardzo, bardzo według mnie fajna, fajna okazja. I teraz tak, wbiłem sobie na CoinMarketCapa, tutaj mamy token tenset i tak jak już mówiłem, jego ATH było Czy tego jeszcze nie mówiłem, to dopiero powiem, <laughs> że jego ATH było na 6,22 dolara. Teraz to są tylko 2 dolary, także no właśnie, jak sobie zalokujemy to na 2 lata, powiedzmy, kupimy ten diamondowy pakiet, to nie dość, że będziemy mieli Infinity airdropy, różne airdropy, po prostu darmowe pieniądze, to jeszcze nas będzie kusiło, żeby tego Tenseta sprzedać wcześniej niż te 2 lata i po prostu może się okazać, że za te 2 lata będzie on tam warty, wiecie, na przykład 10 dolarów, 20 dolarów, więc to jest też naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Ja mam często z tym problem na giełdzie, że właśnie nie trzymam się tego, co mówię i czasem właśnie emocje wezmą nade mną górę, więc teraz po prostu już jestem zmuszony, żeby sobie to trzymać. I teraz tak w ogóle, jak możecie to sobie w ten Infinity projekt wejść, jak to zrobić, bo też jakby nie każdy wie, ja też miałem z tym z początku problem, więc już wam mówię. Ogólnie jak sobie tutaj pójdziemy w dół na CoinMarketCapie na Tensecie, tutaj mamy wykaz giełd, na których tenset jest i widzimy, że największy wolumen Tensetu jest na Uniswapie i tak samo ja też go kupiłem. Czyli po prostu co robimy? Najpierw musimy w ogóle mieć MetaMaska, także jak jeszcze nie wiecie, to jest taki portfel, taka wtyczka na Chroma, dzięki czemu po prostu możemy mieć taki swój portfel Ethereum na wtyczce z Chroma po prostu. I teraz jak się to robi? Po prostu ściągamy go sobie. Ja tutaj otworzyłem wcześniej taki samouczek, więc wam powiem. Po prostu pobieramy go, dajemy swoje hasło. Tutaj potem musimy przepisać, mamy 12 takich znaków, które jakby, takich haseł, które jak zapomnimy hasła prawdziwego, to nam posłuży do jakby odzyskania go. Także to koniecznie musicie pilnować rękami i nogami, tego wam nikt nie może wziąć. Idziemy potem dalej, tu mamy już congratulations, no i po prostu mamy sobie już tutaj nasz jakby portfel na Ethereum. I no tu nam się reklama włączyła, to już w sumie nic nie szkodzi. Tak, jak mamy już ten portfel, to wam pokażę mój. Tutaj jest MetaMask. To już jest Zhongwen, też się uczę chińskiego, to jest jakiś tam słownik mój. MetaMask, no. I to jest po prostu mój portfel. I teraz tak, ja po prostu to zrobiłem tak, że wysłałem sobie z giełdy tam na przykład z Binance'a Ethereum tutaj na właśnie MetaMaska. Czyli tak, co zrobiłem? Skopiowałem ten adres, to jest adres Ethereum, skopiowałem go sobie. Wszedłem do siebie na giełdę, tam na Binance'a, dałem wypłać Ethereum, wkleiłem po prostu adres tego portfela, dałem wypłać i po prostu pieniądze, czyli Ethereum z Binance'a przeszło mi tutaj ładnie, swobodnie na MetaMaska i tutaj po prostu mi się to pojawiło. I teraz co dalej? Jak już miałem Ethereum na moim MetaMasku, wszedłem sobie tutaj, dałem Uniswap, hop.
I tutaj właśnie jakby jesteśmy. Jak sobie go odpalimy, tego MetaMaska, jak już jesteśmy na Uniswapie, możemy to jakby połączyć. Jak tutaj mamy zieloną taką strzałeczkę, zielone takie kółeczko, connected, to znaczy jakby ta stronka jest już jakby połączona z naszym portfelem. Tutaj też widzicie, są jakby te moje Ethereum. Tu jest ten sam adres, także wszystko nam działa. I teraz tak, tutaj już mamy wybrany tenset, ale gdyby go nie było, bo jak zrobicie pierwszy raz, to nie będzie go, będziecie mieli select token. Teraz co robicie? Wchodzicie sobie znowu na stronę Tensetu, główna strona i po prostu co ja zrobiłem, co jest najłatwiejsze, tutaj macie te giełdy, deksy i tu jest Kanga, i tutaj mamy Dexa, dajcie sobie na Uniswap, bo jest największa po prostu wolumen i wam się automatycznie jakby ten token wybierze. Będziecie ich musieli wklejać, bo też wiecie, jakby różne tam się firmy podszywają pod tego tokena, tak jak sobie dacie, nie wiem, tenset, to mogą wam też inne jakieś wyskoczyć, więc jak to zrobicie z tej strony, to jesteście jakby pewni, że to na pewno nie jest fejkowy adres do Tensetu. I co po prostu dajecie tutaj tyle, ile go chcecie kupić. Ja teraz tutaj mam mało dolarów, więc nawet mi nie starczy na fee. Nie, no nawet starczy. I co? I po prostu kupujecie sobie wasze tensety. Jak już je kupicie, to otwieracie stronę właśnie infinity.tenset.io. Też sprawdzacie na MetaMasku, czy jesteście tutaj połączeni ładnie, że jest ta zielona kropeczka, jak nie, to dajecie połącz. I teraz tak, dajesz lock more, wybierasz sobie jakiś ten pakiet, który chcesz sobie zalokować te pieniądze, wpisujesz, ile ich chcesz zalokować. Tutaj jest minimum 100, więc ja się na to nie łapię, bo już mam jakby je wcześniej zalokowane. I tu jest też bardzo ważna informacja, bo system mówi o tym właśnie, o tych 2% smart fee, o których już mówiłem. Także jak chcecie za 100, musicie mieć 102 tokenów i tak dalej. I potem tak, dajecie next, dajecie allow Infinity Airdrop to lock your tenset, czyli po prostu będziecie musieli jakby potwierdzić w MetaMasku, że zgadzacie się, żeby jakby tenset zalokował wam te tokeny, które chcecie jakby zalokować, żeby po prostu jakby oni je przejęli na ten dany okres czasu, tak, żebyście też mogli czerpać jakby potem airdropy z tego Infinity Tenseta, bo tak to właśnie wszystko działa, dajecie dalej i po prostu macie już je koniec końców zalokowane, także tak to działa. Potem tutaj sobie w zakładce Your Locks możecie sobie sprawdzić, czy na pewno tak jest, czy nic się nie wywaliło. I słuchajcie, ptysie, jak jeszcze nie macie konta na Kanga Exchange, to naprawdę zachęcam was do tego, żeby je założyć. W opisie macie link do rejestracji i słuchajcie, naprawdę na Kandze będzie się w najbliższych dniach naprawdę działo bardzo, bardzo dużo. Jest to w ogóle nowa polska giełda, także polecam wam jeszcze bardziej z tego powodu się na nią zarejestrować. I tak, o co w ogóle chodzi? Patrzcie, jest taki pan na Twitterze, nazywa się Scott Crypto Warrior. Jest tutaj bardzo Bardzo popularny, jest CMO w Simple Unicorn, którzy też mają bardzo dużo followersów. To jest taki po prostu duży, duży taki, no nie wiem, czy nie powiem źle, jak powiem guru kryptowalutowy w Ameryce. I tak, on jakiś czas temu wypuścił swojego coina, który nazywa się Leos. Jak widzimy, Leos na CoinGecko jest tam 900 w rankingu. Można go kupić za 9 centów. I jego kapitalizacja to jest 16 milionów dolarów, ale jak damy sobie na maksa, to patrzcie, jak on urósł. Od 8 centów do jego ATH, które jest teraz ciągle 90 centów, urósł razy po prostu 10. I dlaczego ja wam to mówię? Mówię to wam dlatego, że teraz jakby właśnie ten gość, który stworzył sobie tego Leosa, tworzy kolejną jakby kryptowalutę, która nazywa się Leon. Nie mylić z Leosem, który już jakby jest. I Leon właśnie wchodzi jako IEO, jako Initial Exchange Offering na naszą Kangę. I to jest o tyle fajne, że właśnie 12 października o godzinie 10 UTC będzie właśnie to IEO. I hardcap to jest tylko 1 milionów dolarów, także tylko 1 milionów jakby mają do oni sprzedania po tej cenie, także naprawdę będzie się ciężko na to załapać. A cena za Leona jednego to będą 3 centy, nie trzeba nic lokować, nie ma vestingu. Można to kupić właśnie za pomocą Bitcoina, Ethereum bądź USDT. Słuchajcie, to jest o tyle fajne, że naprawdę jak się oni z Kangą dogadali, to myślę, że ten coin, podobnie jak właśnie tutaj ten Leos, jego poprzedni, również dobrze, fajnie wystrzeli, bo to jest naprawdę popularny gość i myślę, że on wie, co robi. I sobie jeszcze raz powiedzmy, tutaj widzicie, Leos był za 6 centów, czy tam za 7 centów, teraz jest za 93 centy, także naprawdę ja jestem naprawdę co do tego Leona bardzo dobrze, bardzo fajnie przekonany. Można go kupić za pomocą USDT właśnie na Kanga Exchange 12 października. Co będzie w następny wtorek o godzinie 10 UTC, czyli 10 UTC w Polsce to będzie która? W Polsce. Ojej, jeszcze dobra. Aha, po prostu nie, łatwo to jest. O godzinie 12 we wtorek 12 będzie można jakby sobie tego Leonka kupić. Jeszcze do Kangi Exchange samej naprawdę giełda jest mega spoko. Mają sobie siedzibę oni tutaj w Trójmieście. Też mój przyjaciel, który też ma kanał na YouTubie, Marek Stiller z kanału Kryptowaluty dla Początkujących, nagrał nawet z CEO Sławkiem Zawadzkim tej Kangi Exchange jakby wywiad tutaj. On ma prawie że godzinę, jest bardzo szczegółowo jakby rozpisane, opowiedzone to, czym się oni kierowali w właśnie powstaniu, w tworzeniu tej giełdy, jakie są ich założenia, plany na przyszłość, taki roadmap i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę gorąco wam polecam sobie ten wywiad też zobaczyć. Jest tutaj naprawdę dużo, dużo ciekawych informacji. No ale ogólnie takim Taką podstawową rzeczą, którą chciałbym, żebyście z tego filmiku właśnie wynieśli, to jest to, że ten Leon od tego gościa Scotta, który już stworzył Leosa, który był sukcesem, wchodzi właśnie jako IEO, Initial Exchange Offering na Kangę i że będzie go można kupić w ten wtorek o godzinie 12. Tylko jest $1 000 000 hard capu, także ciężko będzie się załapać. Myślę, że to się całość rozejdzie w ciągu 2 minut, także naprawdę pilnujcie, pilnujcie, bo myślę, że na tym będzie sobie można fajnie zarobić. No i co, jakby minimalna alokacja to jest 100 dolarów, a maksymalna alokacja to będzie 20 tysięcy dolarów. Tak jak już mówiłem, w parze z USDT będziemy sobie go mogli kupić. Co też jest ważne, jakby nie trzeba mieć KYC, żeby wziąć jakby udział w IEO, także to też jest zapewne dla nas ułatwienie dla tych osób, które jakby boją się, wiecie, tam dać skan swojego dowodu na giełdę, jak to jest na przykład na BitBayu, gdzie od razu to musisz zrobić, także to na pewno też jest duże, duże ułatwienie dla nas, dla takich inwestorów bardziej, którzy chcą po prostu pozostać anonimowi, którzy chcą po prostu być trochę w cieniu, także to jest bardzo fajne. No i co, słuchajcie, to tak naprawdę jest wszystko. Jeszcze raz was zachęcam do tego, załóżcie sobie tutaj konto, żeby już być na pewno gotowymi. W opisie macie linki. Jeżeli ten filmik taki, staram się trochę zawsze testować te filmiki, trochę coś zmieniać. Jeżeli ten filmik wam się podobał, zachęcam was gorąco, żeby zostawić łapkę w górę, dać subskrypcję oraz powiedzcie mi po prostu tak czy nie, czy weźmiecie udział w tym listingu. Jestem ciekaw waszego zdania, co wy o tym po prostu sądzicie. I nic, słuchajcie, dzięki wam bardzo za uwagę. Naprawdę jeszcze raz powiem, bardzo mi się miło z wami gada. Kocham dla was nagrywać. Po prostu mi to sprawia też niesamowitą satysfakcję to, że mogę dla was zrobić research danego programu czy tam projektu. Także jeszcze raz dzięki wam za uwagę. Ja chyba w ogóle lecę do Dubaju na tą konferencję, także może coś tam też ciekawego dla was nagram z tej konferencji, która odbędzie się od 17 do 20. Ten taki oczywiście blockchain summit, także może też coś fajnego ode mnie się pojawi. No nic, to wszystko. Zachęcam was również do obejrzenia kolejnych filmików na moim kanale. Teraz tutaj wam się one wyświetlają. I słuchajcie czas, i słuchajcie, dziękuję i to wszystko. Powodzenia, miłego, miłego oglądania następnych filmików. Dzięki i cześć.